Zaskakujące i najdziwniejsze fakty o historycznych przywódcach. 2. Król Bawarii, Ludwik II Szalony, uwielbiał baśnie i wybudował słynny zamek Neuschwanstein, który zainspirował disneyowski zamek Śpiącej Królewny. Jednak jego nadmierne projekty spowodowały bankructwo państwa, że dyktator ZSRR Józef Stalin zabił od 20 do 60 milionów ludzi. Perski przywódca Kambisis II użył kotów do pokonania armii egipskiej. Kazał swoim żołnierzom malować koty na tarczach i przywiózł na linię frontu setki prawdziwych kotów, które Egipcjanie uważali za święte. Egipcjanie odmówili walki, wycofali się i większość została zmasakrowana przez Persów. To ostatecznie doprowadziło do schwytania faraona. Cesarz Qin Shi Huang został pochowany wraz z armią terakotowych żołnierzy, którzy mieli go chronić w zaświatach. Kim Jong-un, najwyższy przywódca Korei Północnej według podręczników, nauczył się prowadzić samochód w wieku 3 lat. Aleksander Wielki nazwał swoim imieniem ponad 70 miast. Największe z nich znajduje się w Egipcie.